Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj Cywila czeka wizyta u weterynarza. On nienawidzi chodzić do weterynarza. Po prostu mam wrażenie, że on czuje intuicyjnie, że no idzie na jakieś badania. On się strasznie stresuje, płacze i w ogóle jest bardzo biedny. Idziemy dzisiaj na EKG serca. Będziemy badać serduszko Cywila. Wszystko z powodu tego, że zestresowałam się tymi upałami i tym, jak on strasznie, ale to strasznie dyszy. Myślę, że to jest też dobry moment, żeby zweryfikować, czy to jego dyszenie to jest ochładzanie się poprzez właśnie upały i temperaturę, czy jednak coś tfu tfu z tym serduszkiem jest nie tak. Także zachęcam Was do subowania kanału, jeśli chcecie wiedzieć na bieżąco, co u nas słychać i tak dalej, i tak dalej. Tutaj Wam pokazuję statystyki osoby, które subskrybują i osoby, które oglądają, a nie subskrybują, dlatego koniecznie subskrybujcie kanał, żeby nas było tutaj coraz więcej. No powiem Wam, że Cywil kiepsko znosi te upały, jest taki przemęczony, w ogóle zmieniliśmy porę spacerów na dłuższe o 8 i o 21, no bo jednak tak jak pokazywałam Wam w porannej rutynie, ten o 12 spacer to jest po prostu fatalny pomysł, no dlatego jest teraz zamianka. Powiem Wam też, że ta mata chłodząca się bardzo sprawdza. Ja położyłam matę chłodzącą na legowisko i to jest dobry sposób, bo Cywil jest przyzwyczajony do swojego materaca, no i automatycznie wchodzi tutaj i pod wpływem nacisku ta mata chłodząca obniża się o kilka stopni. Dlatego go bardzo fajnie chłodzi. Jak mata była gdzieś w pobliżu, tutaj obok materaca, no to tak średnio na nią wchodził. Czasami jak mu się przypomniało. Teraz jest super, więc polecam, jeżeli wasze psiaki tak średnio lubią tę matę chłodzącą, no to połóżcie na legowisko, wtedy automatycznie będą z tego korzystać. Dzisiaj będę miała mega intensywny dzień, bo jedziemy do weterynarza, później jadę do fryzjera, a jeszcze po południu jedziemy na taki zlot goldenów, także zapowiada się bardzo ciekawy dzień, intensywny i wszystko Wam pokażę w tym vlogu. Na to EKG umawialiśmy się już 2 tygodnie temu, ale samo badanie będzie trwało zaledwie 10 minut, jak Cywil będzie grzeczny, także mam nadzieję, że da radę. Dasz radę, Cywciu. Wracamy od weterynarza. Cywil był grzeczny, ale oczywiście pomyliłam drogę i zrobimy sobie taki spacer. Uff, chyba za godzinę będziemy w domu dopiero, Cywil. <laughs> Pomyliłam drogi. Ale chyba skrócimy trasę autobusem, Cywilku.
Chyba się przejedziemy autobusem, wiesz? Lałam Cywilowi zimnej wody, chłodzi się na gresie w łazience, włączyłam wiatrak. <laughs> Także to wszystko, Cywilku, co mogę dla ciebie zrobić. Tu mamy opis i to nie było EKG serca, tylko echo serca. EKG robi się w momencie, kiedy już coś wyjdzie, a echo to jest takie kontrolne, wiecie, żeby zobaczyć, czy wszystko jest ok. No i generalnie wyszło wszystko dobrze, no on ma zdrowe serce, tylko pani weterynarz powiedziała, że on troszeczkę za dużo waży, a dokładnie waży o 1 kg za dużo, więc no Cywila czeka niezła dietka. Dodatkowo powiedziano nam, że on ma duże serce, więc prawdopodobnie będzie ogromnym psem. A z tego co widziałam, no to właśnie samce mogą nawet dojść do 44 kg. No i powiedziano nam, żebyśmy się tego generalnie spodziewali. Będziesz wielkim kotletem! Kotletem będziesz, mój ty misiu do przytulania, będziesz takim dużym pieskiem. Dodatkowo kupiliśmy u weterynarza specjalistyczny szampon. Psiaka w takim specjalistycznym szamponie myjemy w momencie, kiedy wykąpie się w jakimś jeziorku, bajorku. Wiecie, tam są grzyby, różne drobnoustroje i tak dalej. Mogą zainfekować różne miejsca psie, więc po takich wyprawach trzeba po prostu umyć i pani to poleciła teraz w tym okresie, kiedy Cywil po prostu włazi wszędzie, wszędzie, gdzie widzi bajorko. Cywil odpoczywa, a ja zbieram się do fryzjera. Rozjaśnienie włosów wchodziło za mną już od uhuhu. No i postanowiłam, że w końcu się na to zdecyduję. 2 tygodnie temu byłam podciąć końcówki. Jak widzicie, mam na równo ścięte, nikt tego nie zauważył, ale może farbowanie już ktoś zauważy. Wzięłam szybki prysznic, poprawiłam makijaż, zdjęłam moje sztuczne rzęsy, bo jest za gorąco na te sztuczne rzęsy. Aczkolwiek zmieniła się pogoda, jest troszeczkę pochmurno, więc zmieniłam też strój. Mam czarny top i długie spodnie, bo potem od razu jedziemy na ten zlot goldenów. W każdym razie chciałam Wam pokazać jeszcze ostatnie chwile w starym kolorze włosów. Zobaczymy, jak to pójdzie, jakie będą wrażenia. Sama nie wiem, czego się spodziewać. A potem Cywilka czeka zlot goldenów, będzie super! Jestem już po wizycie. Jak oceniacie moją fryzurę? Słuchajcie, ja nie mogę się przyzwyczaić i nie wiem, co o tym sądzić. Jak widzicie, mam takie delikatne refleksy. Ja przez lata nosiłam tę samą fryzurę i słuchajcie, dla mnie te blond refleksy to jest istne wydarzenie, po prostu metamorfoza roku. <laughs> Taka moja lekka obsesja na punkcie włosów, na punkcie zdrowych włosów po prostu jest, trwa i ma się bardzo dobrze. Dlatego no, jak sami widzicie, po prostu będę teraz przeżywać to, nie wiem ile, chyba 2 miesiące. Pokażę Wam, jak jeszcze wyglądają one z tyłu, jak się prezentują. W sumie to sama tego nie wiem. Okej, więc to jest mniej więcej coś takiego. Myślę, że takie refleksy będą fajnie wyglądały właśnie latem. Jeszcze jak będzie słońce, to jeszcze może trochę mi rozjaśni, wiecie, ładnie to ogólnie wygląda, podoba mi się. Aczkolwiek wciąż nie mogę się przyzwyczaić i powiem Wam, że jak byłam już na wizycie, miałam podejmować decyzję, co robimy, bo zawsze jak siadam na fotel fryzjerski, no to pani się mnie pyta, co robimy, co dzisiaj robimy? A ja takie...
Co dzisiaj robimy? Aaaa! No i słuchajcie, miało być więcej tych refleksów, miało być więcej, ale jak usłyszałam to pytanie od fryzjerki, to mówię sobie, może trochę mniej, może jednak powiem, że trochę mniej, chcę tak delikatniej. No i w końcu zrobiła delikatniej, miało być mocniej, ale jest tak i jestem z tego zadowolona, bo pewnie przeżywałabym po prostu przez następny rok. No dobra, to teraz kolejna część vloga, czyli jedziemy na zlot Goldenów. Zbieramy się na zlot Goldenów, bierzemy wodę i idziemy, Cywilek.
Jejku, jakie robaki.
Boniusiu, co? Połóż się, Boni, już niedaleko. <laughs> Boże, jak się przytulają. No to teraz czyj nasz? Tu, Cywilek, jestem, tu! Nie, niezainteresowany. Jezu, normalnie raj. Boże, cześć! O, Cywil poleciał. Cywilek. Cześć! Cześć, Puszku! Jezu, jaki puszek! Cześć! Cześć, Cywil! Tu jestem! A, masz mnie gdzieś. Cześć, Boni! Cześć! Cześć. Maluszek taki. Cześć! A ta jest bardzo towarzyska.
Ale ci wielki już, nie?
No, ogromny. Cześć, Boże, jakie maleństwo, nie mogę.
A ty co?
Cywil z maluszkami najbardziej lubi.
Tak, z maluszkami. No bo on mentalnie maluszek.
Tak. Po prostu jest taki wyrośnięty.
Tak, tutaj, tu jest.
Tutaj jesteśmy, Cywilku.
Dobry pies.
Co tu się dzieje? Proszę, wariaty. O, Boni, wstawaj. Cywil. Zapoznaj kogoś. Przyjaciela. Proszę.
Pierwszy raz nie jesteś pod spodem.
Liczny. O Jezu, jaki ładny. Boże, no puszek. Krówki.
Cześć, Boni. <laughs> Cześć.
Emocje.
Nie, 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 nie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Bonia, chodź tutaj. Chodź, Boże, ty jesteś ta czarna. Boni brudasek. Boni brudna cała, Jezus. Brudasku, jak ty wrócisz, co?
Ty mi się trzyma Boni.
Tak, chyba tak. No. Ale biegną. Fajnie to wygląda. Cywilek leci. Już Cywilek ewidentnie się zmęczył. Gryzie patyczką, Jezu, mokry piesku, ty mój śliczny. Właśnie niedawno wróciliśmy ze zjazdu Golden Retrieverów, także Cywil będzie sobie pewnie odpoczywał już, no raczej do końca dnia. Jeszcze wieczorem wyjdziemy z nim na krótki spacerek i pewnie to by było na tyle. Wymęczył się, w ogóle musieliśmy go wykąpać, bo się strasznie ubrudził. Także zażył takiej szybkiej kąpieli i teraz będzie sobie odpoczywał misio, mój piękny misio, misio. Na tym zlocie Goldenów mogłam też porównać, jak Cywil zachowuje się, wiecie, w relacjach z dużą ilością psów. No i jak wypada na tyle innych Goldenów. Wiecie, ja też nie wiem, w jakim wieku były te Goldeny, bo niektóre pewnie miały kilka miesięcy, tak jak Cywil, a niektóre miały pewnie kilka lat. Natomiast tak w stosunku do innych Goldenów mam wrażenie, że Cywil jest taki stonowany, taki ostrożny, wiecie, jak widzi kałużę, to nie wlatuje w nią od razu bez zastanowienia, tylko on się zastanowi, najpierw sobie zamoczy łapkę, potem drugą łapkę, potem może trzecią. Wiecie, nie jest tak, że od razu wszystkie, całe futro i się wymarzy cały w tym błocie. Tak samo z wodą, jak zobaczył wodę, to też tak ostrożnie, najpierw sobie jedną nóżkę zamoczył, potem drugą, a dopiero potem zaszalał i wskoczył cały. Zmieniłam też tło toaletki, jest teraz troszeczkę inne. Wybrałam taki plakat, bo strasznie przypomina mi polskie morze, a ja kocham polskie morze. Tutaj trzcinkę po to, żeby komponowała się z tą, którą tutaj niedawno kupiłam. No i ostatni, najmniejszy obraz to jest chyba Wenecja, ale bardzo podobał mi się klimat tego obrazu. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Zostawcie koniecznie kciuki w górę, no i subskrybujcie kanał, żeby nas było tutaj coraz więcej na tym kanale. Bardzo mi zależy na rozwoju tego kanału. Koniecznie subskrybujcie, jeśli mnie oglądacie. A my widzimy się w kolejnych odcinkach. Wpadajcie też na mojego Instagrama, tam codziennie daję relacje z Cywilem, także jeżeli jesteście spragnieni tego, co się u nas dzieje, chcecie wiedzieć, co się u nas dzieje, to koniecznie wpadajcie na Insta, tam naprawdę codzienna relacja Co u Cywilka, co u mnie, także no, bądźcie na bieżąco ze mną, będzie mi bardzo miło, a my się widzimy w kolejnych odcinkach. Buziaczki, do zobaczenia, pa!